Dzień doberek, dzień doberek, witajcie moi drodzy, z tej strony ja, Darek Trucker, i pozdrawiam was gorąco. Jestem już po urlopie, pełen pozytywnej energii, gotowy i zwarty do pracy, do ciężkiej pracy, do nagrywania dla was filmów. Mam nadzieję, że będą wam się podobały, mam nowe pomysły, ale to już pokrótce. Zaczynamy nowy film. Zapraszam was do oglądania. Szybki intro wlatuje i lecimy z tematem. Parę miesięcy temu wrzuciłem materiał test spalania mojego D A F-a na krótkiej trasie Katowice-Częstochowa z ładunkiem dziesięć ton. Jeden z moich widzów zasugerował mi pomysł, abym zrobił test spalania mojego D A F-a na długim dystansie, na przykład dwudziestu tysięcy kilometrów. Więc wziąłem się do roboty. Parę miesięcy minęło, tysiące kilometrów przejechane, aż w końcu nagrałem dla Was ten film. Jak widzicie, ta trasa, którą teraz pokazuję, to jest droga do Amplusa. I właśnie takie trasy, głównie osiemdziesiąt procent tego przebiegu, który teraz właśnie zrobiłem, to jest pokonanie tej trasy. Głównie jazda do Amplusa z ładunkiem, który przekraczał często powyżej dwudziestu ton. Ta droga, którą widzicie, to nie jest autostrada. To są głównie drogi wojewódzkie, ewentualnie droga krajowa, siódemka, ewentualnie dziewięćdziesiątka czwórka, gdzie nie można rozwinąć prędkości ani zaoszczędzić trochę paliwa. Ciągłe hamowanie, przyspieszanie, górki, z górki i tak wychodzi później wynik spalania, jaki za chwileczkę zobaczycie. Nastał ten czas, nastał ten dzień, abym Wam pokazał, jakie obecnie zrobiłem spalanie po przebiegu. I już Wam mówię. Dystans, jaki zrobiłem, to jest prawie dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Średnia prędkość to jest czterdzieści dwa kilometry. Zużyłem na tym paliwa około dziesięć tysięcy litrów, a średnie spalanie wyniosło, uwaga, trzydzieści siedem przecinek cztery litra na sto kilometrów. Mało czy dużo? Sami ocencie. Średnio około dwudziestu ton woziłem ładunku. W takim razie, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!